Mój drogi synu, moim głębokim pragnieniem jest pobłogosławić Cię nagrodami, które przerosną wszelkie oczekiwania. Nic nie może przeszkodzić mojej woli. Jak powiedziano w księdze Izajasza 55, 11, tak też jest ze słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wróci do mnie puste, ale spełni moje pragnienie i osiągnie cel, z jakim je posłałem. Pamiętaj, że zawsze jestem przy Tobie, nawet jeśli czasami wydaje mi się, że jestem odległy. Nie skupiajcie się na próbach, ale słuchajcie mojego głosu, który daje pociechę i spokój, gdy oddajecie się mnie. Wyryję moje nauki i przykazania w waszych sercach, jak obiecałem w księdze Jeremiasza 31, 33. Włożę w nich moje prawo i napiszę je na ich sercach. Pragnę nie tylko Twojej uwagi, ale głębokiej wiary i niezachwianej lojalności. Zaufajcie mi, tak jak ja powierzam wam siebie, bo jesteście wojownikiem wybranym, przeznaczonym do boskich celów, zgodnie z 1 Piotra 2, 9. Ale wy jesteście pokoleniem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, wyłączny lud Boży, aby głosili wielkie rzeczy tego, który ich powołał z ciemności do przedziwnego swego światła. Błogosławię tych, którzy są zdecydowani na duchu, którzy mogą się wahać, ale nigdy mnie nie opuszczają. Ci, którzy pozostają wierni, nawet w obliczu przemijających przyjemności i fałszywych uśmiechów, zostają wzmocnieni i prosperują. Zgodnie z listem Jakuba godzina 1:12 szczęśliwy jest człowiek, który wytrwa w próbie, bo gdy zostanie uznany, otrzyma koronę życia, które Bóg obiecał tym, którzy Go miłują. Przygotuj się do przekazania moich wartości, miłości, cierpliwości, nadziei i odkupienia. Wasza obecność będzie źródłem nowej radości i zostaniecie otoczeni łaską. W Twoich rękach składam moc uzdrawiania, a mądrość będzie Twoim darem, jak napisano w liście Jakuba godzina 3:17, lecz mądrość, która pochodzi z góry, jest przede wszystkim czysta, potem spokojna, łagodna, wyrozumiała, pełna miłosierdzie i dobre owoce, bezstronne i szczere. Każde błogosławieństwo, które otrzymacie, będzie rozkwitać i pomnażać się, co będzie dowodem obietnic, które złożyłem. Oferuję życie wieczne, pełne spokoju, szczęścia, pokoju i obfitości, a moi aniołowie będą czuwać nad Twoim mieszkaniem, zgodnie z Psalmem 91, 11.
On bowiem łajdę rozkazy swoim aniołom w sprawie ciebie, aby cię chronili wszystkie rzeczy. Szukaj cudów w moich naukach, czytaj je uważnie i przyjmuj mądrość, jaką oferują. Na własne oczy będziecie świadkami jeszcze bardziej niezwykłych i głębokich wydarzeń. Są to czasy prawdziwych cudów, pokonujących światowe oszustwa. Idź naprzód z niezachwianą pewnością siebie. Nawet jeśli góra stanie jej na drodze, przesunie się, zgodnie z obietnicą zawartą w Ewangelii Mateusza godzina 17:20. Jeśli masz wiarę, możesz powiedzieć tej górze: przesuń się stąd tam, a ona się przesunie. Nic się nie przesunie. Dla ciebie niemożliwe. Nie przejmuj się atakami przeciwników. Zamiast tego skup się na ścieżce, którą odsłaniam, i wzmacniaj się w mojej obecności, aby uzyskać niezmierzone korzyści. Jesteś wyjątkowy i kochany na zawsze. Zawsze jestem przy tobie i prowadzę cię na każdym kroku do osiągnięcia twojego prawdziwego celu. Zaufaj mi dzisiaj i zawsze, bo moja obecność otacza cię i towarzyszy ci wszędzie, zapewniając, że twoje błogosławieństwa się urzeczywistnią i pokonają wszelkie bariery. Idąc dalej w swojej podróży, wiedz, że każdy twój krok jest przeze mnie obserwowany i wspierany. Nie zniechęcaj się chwilowymi wyzwaniami, gdyż każde z nich służy boskiemu celowi w kształtowaniu twojego charakteru i wzmacnianiu twojej wiary. Jak napisano w liście do Rzymian 5, 3-4, nie tylko to, ale i chlubimy się z ucisków, bo wiemy, że ucisk rodzi wytrwałość, wytrwałość uznany charakter, a uznany charakter nadzieję. Ta nadzieja cię nie zawiedzie, ponieważ miłość Boża wlana jest w twoje serce przez Ducha Świętego, który został ci dany. Potraktuj więc te wyzwania jako szansę na zbliżenie się do mnie i głębsze nauczenie się polegania na mojej miłości i wskazówkach. W procesie swojego duchowego wzrostu spotkasz innych, którzy są spragnieni wiedzy i pokoju, które posiadasz. Staniesz się latarnią dla zagubionych w ciemnościach, przewodnikiem dla tych, którzy szukają światła. Zgodnie z obietnicą zawartą w Ewangelii Mateusza 5, 14-16. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto zbudowane na górze. Nie można też zapalać lampy i stawiać jej pod korcem, lecz na świeczniku, aby oświetlała wszyscy w domu.
Niech więc świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Dzieląc się swoją wiarą i swoją historią, zainspirujesz innych do poszukiwania prawdy i transformacji, które można znaleźć tylko we mnie. Ponadto wzywam was, abyście byli narzędziem pojednania i pokoju w zepsutym świecie. Tak jak ja pojednałem was ze sobą przez Chrystusa, tak proszę, abyście pomogli w pojednaniu innych. Jak napisał Paweł w 2 Koryntian 5, 18-19, wszystko to pochodzi od Boga, który nas pojednał ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał, nie przejmując zważyć grzechy ludzi i powierzył nam orędzie pojednania. Podejmijcie tę misję z pokorą i odwagą, wiedząc, że wprowadzając pokój, odzwierciedlacie serce Ewangelii i wzmacniacie wspólnotę wiary. Kiedy pójdziesz ze mną, twoje doświadczenia i lekcje, których się nauczysz, będą cenne nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich, z którymi będziesz dzielić swoją podróż. Pamiętajcie, że w każdej sytuacji macie okazję okazać głębię miłości, jaką żywię do was i do całej ludzkości. W każdej trudnej decyzji, w każdym akcie dobroci, w każdym słowie pocieszenia manifestujesz Królestwo Niebieskie tutaj na ziemi. Jak mówi Kolosan godzina 3:17 i wszystko, cokolwiek działacie w słowie lub w uczynku, czyńcie to w imieniu Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Niech wasze życie będzie nieustanną modlitwą wdzięczności, żywym świadectwem mojej nieustannej obecności i mojej niesłabnącej miłości. Zostałeś wybrany do otrzymania wyjątkowych błogosławieństw. Ufam, że roztropnie rozporządzicie darami, którymi was obdarzę. Podobnie jak wierny sługa z przypowieści o talentach z Ewangelii Mateusza 25, 21, jesteś powołany, aby przynosić owoce bogactwom i zdolnościom, które wkrótce zostaną ci dane. Moim wyborem nie jest wzbogacanie cię dla ostentacji, ani wykorzystywanie twojego dobrobytu do ujarzmiania innych. Chodzi raczej o to, abyście żyli w obfitości, zachowując pokorne serce, utrzymując rodzinę, karmiąc głodnych, pomagając biednym i pocieszając potrzebujących. Zachęcam was, abyście zobowiązali się do mądrego korzystania z tych boskich błogosławieństw poprzez z oddaniem przestrzeganie moich przykazań.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak okazujesz lojalność i uczciwość w swoich działaniach. Chrońcie swoją mowę przed oszczerstwami i swoje myśli przed zepsuciem tego świata, zgodnie z instrukcją zawartą w Księdze Przysłów godzina 4:23, przede wszystkim tego, czego należy strzec, strzeż swego serca, bo z niego wypływają źródła życia. Unikajcie zła we wszystkich jego postaciach, używajcie rąk do budowania, a nie do niszczenia. Powstrzymujcie się od osądzania bez wiedzy i szerzenia kłamstw, które dzielą i dewastują społeczności. Budząc się każdego dnia, wznoś myśli pełne wdzięczności i ogłaszaj, że jestem Twoim przewodnikiem i obrońcą. Użyj uśmiechu, który Ci dałem, aby zademonstrować transformację, jaką dokonuję w Twoim życiu. Przyjmuj każde słowo tego przesłania, żyj nim i dziel się nim, bo przyniesie Ci obfite błogosławieństwa. Te słowa są wyryte w Twoim sercu. Akceptując je, oddajesz mi swoje życie, a ja poprowadzę Cię z niezrównaną miłością, odwracając Cię od przeciwności losu z godnością i celem. Ci, którzy się wam sprzeciwiają, napotkają trudności, ponieważ gorąco bronię moich dzieci. Moja ochrona jest pewna i stawię czoła wszystkim Twoim wrogom. Jak napisano w Księdze Powtórzonego Prawa 20:4. Albowiem Pan, Bóg Twój, idzie z Tobą, aby walczyć za Ciebie z Twoimi wrogami i dać Ci zwycięstwo. Chcę, żeby inni widzieli w Tobie przykład spokoju i pewności siebie, zaskakując ich odwagą i stabilnością. Nawet jeśli stawiają czoła kłamstwom i próbom oszukania, pozostań niewzruszony. Moje wsparcie jest niewyczerpane. Musisz pokazać światu siłę swojego charakteru i głębię swojej wiary, bez względu na próby, przed którymi stajesz. Pośród burz pokazałeś, że jesteś odporny, stawiając czoła każdemu wyzwaniu z wdziękiem i godnością. Nadszedł czas, aby w pełni wykorzystać błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowałem. Porzuć wszelki smutek i urazę i wyrzuć ze swojego umysłu myśli o beznadziei. Uznaj, jak bardzo Cię cenię i zrealizuj swoją prawdziwą wartość, opierając się wszelkim sugestiom, że jesteś gorszy niż mi przeznaczone. Uwolnij się z łańcuchów, które ograniczają Twojego ducha, w pełni przyjmij mojego Ducha Świętego i pomóż innym znaleźć drogę do miłości i pokoju, które oferuję.
Obserwowałem każdą próbę i udrękę, przed którą stałeś, gdy przeciwnicy próbowali wykorzystać twoją sytuację. Mimo to jego reakcję cechował niezwykły spokój. Nie szukałeś zemsty, zachowałeś spokój i opanowanie. Prawdziwy przykład z przysłów godzina 20:22 nie mów, pomszczę zło, czekaj na Pana, a On cię wybawi. Ufaj, że panuję nad sobą i że stanę twarzą w twarz z tymi, którzy wyrządzili krzywdę. Zgodnie z Rzymian godzina 12:19 nie mścicie się, umiłowani, ale poddajcie się gniewowi Bożemu, bo napisano, do mnie należy pomsta, ja odpłacę, mówi Pan. Kiedy oddasz więcej mojemu słowu, które otacza cię miłością i mądrością, tak jak światło dzienne oświetla pola, moja obecność wypełni każdy aspekt twojego życia. Psalm 119, 105. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce ilustruje, jak moje przewodnictwo będzie stałym światłem w Twoim domu i pracy, inspirując większą odwagę do podejmowania zdecydowanych decyzji, oddalając fałszywe przyjaźnie i pokonać zło. Przyjmuj każdego dnia słowo, które zasiałem w Twoim sercu. Z wiarą i pilnością pielęgnuj ten ogród obietnic, a wkrótce zobaczysz rozkwit w swoim życiu potężnych i nadprzyrodzonych owoców. Pisma Święte w Jana 15, 5. Ja jestem winoroślą, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic nie możecie uczynić, zapewniają to pod moim przewodnictwem. Żadne oszustwo ani manipulacja emocjonalna nie zwycięży ją przeciwko tobie. W tym roku podaruję wam czas radości, zdrowia i witalności. Korzystaj z każdej okazji i każdego dnia poświęcaj czas na bycie ze mną i swoją rodziną. W Księdze Kaznodziei godzina 3:13 czytamy również, że każdy człowiek powinien jeść i pić oraz cieszyć się dobrodziejstwem swojej pracy, gdyż jest to dar od Boga. Każdego ranka witaj swoją rodzinę z uśmiechem, a wieczorem pozbądź się wszelkiej goryczy. Zgodnie z instrukcją z listu do Efezjan godzina 4:26 gniewajcie się i nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem. Dam ci siłę do szukania spokoju przed podjęciem ważnych decyzji, zachęcając do rozwiązywania problemów bez zabierania zmartwień zawodowych do domu. Księga Przysłów 15. 1. Łagodna odpowiedź uśmierza gniew, ale ostre słowo wywołuje gniew, będzie pokierować twoją komunikacją, zachęcając do łagodnych słów, a nie do przemocy.
Pragnę dalej was błogosławić i prosić, aby wasze codzienne życie odzwierciedlało moją moc, miłość i świętość, jak przypomina wam list do Tytusa 3:2, abyście nie mówili źle o nikim, zachowywali się pokojowo i delikatnie, okazując prawdziwą pokorę wobec wszystkich ludzi. Niech wasz dom będzie ostoją pokoju i czystej duchowości, zgodnie z listem do Filipian 4, 8-9, który zaleca: w końcu, bracia, wszystko, co prawdziwe, co szlachetne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, cokolwiek jest godne podziwu, jeśli jest jakaś cnota i jeśli jest coś godnego pochwały, pomyśl o tym, czego się nauczyłeś, co otrzymałeś, co usłyszałeś i co widziałeś we mnie. Czyń to, a Bóg pokoju będzie z tobą. Dąż do tego ideału życia, dbając o to, aby moje nauki rezonowały w każdym zakątku twojego domu. Umiłowani, wy, którzy mnie kochacie i ufacie mi, pozostańcie niewzruszeni w obliczu codziennych przeciwności. Moja ochrona chroni was przed wrogimi sercami i zapewnia całkowity sukces waszych podróży, jak obiecałem w 2 Tesaloniczan 3:3. Lecz wierny jest Pan, który was utwierdzi i uchroni od złego. Zobowiązuję się przywrócić wszystko, co zostało wam niesprawiedliwie odebrane, doskonaląc wasze dary i talenty, abyście zostali wywyższeni do czci, jak pokazano w jeden liście Piotra godzina 5:10, a Bóg wszelkiej łaski, który w Chrystusie Jezusie powołał was do swojej wiecznej chwały, gdy trochę pocierpicie, On sam was udoskonali, utwierdzi, wzmocni i utwierdzi. Obietnice te mają zapewnić, że wasze życie będzie wypełnione moją stałą obecnością, oferującą komfort i siłę. Trwajcie mocno w swojej wierze, gdyż obfite błogosławieństwa, które czekają, są odzwierciedleniem miłości i zaangażowania, jakie mam dla was.